Ech, schodzę z tej deskorolki. Tu coś jest. Coś zielonego. Mam, dziwne to trochę, ale okej. Położę to na swoją deskorolkę. Dobra, myślę, że jest okej. A co to tam leży? Coś rozsypanego. Pójdę to sprawdzić. O jacie, tu leżą stare, połamane wózki, które były w sklepie i leży moja najlepsza przyjaciółka Emilia. Halo, Emilia, wstawaj, pobudka. Ech, co się dzieje? Kto mnie budzi? To ja, Ania. Chodź szybko, wstawaj, ułóż sobie fryzurę. Rzeczywiście nic nie widzę. Idę ułożyć fryzurę, żeby cokolwiek widzieć. No, okej. Poszła. To znaczy, że mogę się zająć swoimi sprawami. Ciekawe, co to jest. Jakiś rozbity powóz. Jest fajny motorek. Przejadę się nim. Sprawdzę, czy działa. Au, nie da się nim siedzieć. Nie wiem, gdzie są od tego koła, ale spróbuję to jakoś naprawić bez kół. Hej, poddaję się, nie umiem tego zrobić. To jest zbyt skomplikowane. Nikomu by się nie udało tego zrobić. Okej, jestem już z bardzo ładną fryzurką. Ale my widzę, że musimy już kończyć. Więc ja za dużo tu nie wystąpiłam. Raczej ty wystąpiłaś, ale będzie następny odcinek z Lego Friends Emilii i Ani. Nie zapomnijcie dać subskrypcji, kciuka w górę, jakiś komentarz i zapisać film na playlistę. Pozdrawiamy XDXD Mastera, Marka B, moją mamusię, mojego tatusia, kocham slajmy, Maję B, drugą Maję B, wszystkich, co dają komentarze, wszystkich, co subskrybują kanał, wszystkich, którzy dają lajki w górę, w łapki w górę pod naszymi filmami i ci, co są na bieżąco i oglądają wszystko od początku do końca. W jutrzejszym filmie będziemy mieli dalsze historie. Będzie kontynuacja tej historii do 58 odcinka. Pa, pa! Do zobaczenia jutro! Mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Pa! A nie, jeszcze pozdrawiamy Anonima i cześć tu Sonię. Pa, pa!